Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny, witam Was serdecznie w naszym drugim odcinku Beauty Kawki. Piszcie, czy macie już kawkę przy sobie, czy jesteście już po kawce. Ja piję w mojej ulubionej różowej filiżance. W ogóle róż jest dla mnie tym właśnie symbolem takiego luźnego, pięknego stylu życia. Uwielbiam róż, zawsze lubiłam róż. Dziewczyny, nasz dzisiejszy odcinek, ja z mojej łazienki, może to mnie zmotywuje do remontów. <laughs> Cześć Ania. Dziewczyny, witam Was serdecznie w mojej łazience, na naszej beauty kawce. I w dzisiejszym odcinku pomyślałam sobie, ponieważ zawsze, ale naprawdę to zawsze na warsztatach kosmetycznych, które organizujemy, czy w Rzeszowie, czy w Krakowie, czy w Krośnie, w różnych miastach, ale zawsze kobiety na warsztatach kosmetycznych zauważają, że to, czego się nauczą, to, czego się dowiedzą właśnie w kwestii nakładania kremu pod oczy, jest dla nich nowością, jest dla nich czymś takim, czego nie wiedziały wcześniej, o czym nie słyszały właśnie wcześniej. I wczoraj na naszych warsztatach było znowu podobnie, czyli aplikacja kremu pod oczy bardzo często jest przez nas niewłaściwa. I sama kiedyś myślałam, bardzo długo w ogóle nie używałam kremu pod oczy i teraz muszę nad tym właśnie to nadrobić, ponieważ myślałam, że nie mogę używać żadnego kremu pod oczy, ponieważ oczy moje są bardzo wrażliwe. I właśnie długo nie używałam i teraz nadrabiam. Ponieważ jeśli przez 40 lat czegoś nie robimy, to potem trudno jest ten czas właśnie nadrobić. Tutaj w okolicach oczu dziewczyny bardzo często właśnie pojawiają się zmarszczki jako pierwsze właściwie, dlatego że skóra wokół oczu jest bardzo, bardzo cieniutka. Jest bardzo cieniutka. Jest o 20 razy cieńsza niż skóra na pozostałej części twarzy, dlatego bardzo często czujemy tutaj takie przesuszenie, bardzo często czujemy właśnie takie napięcie. Bardzo często właśnie te kurze łapki nam się pojawiają właśnie szybko, ponieważ pierwszą podstawową, najważniejszą zasadą w pielęgnacji w ogóle, ale także dzisiaj w pielęgnacji wokół oczu jest nawilżanie. I jeśli nie używamy kremu pod oczy, tylko używamy krem, po prostu tu sobie omijamy tu wszystko, ponieważ myślimy, że nasze oczy są tak wrażliwe, że nie mogą przyjąć żadnego kremu pod oczy, to właśnie skóra się staje coraz bardziej przesuszona, przesuszona, przesuszona.
No i właśnie później, <laughs> tak jak ja, dopiero od kilku lat stosuję krem pod oczy. Ktoś jest ze mną. Ania, jak miło, że jesteś. Adriana, cześć, cześć, cześć dziewczyny. Dziewczyny, no więc przede wszystkim, co właśnie zaskakuje kobiety podczas warsztatów kosmetycznych? Jaka wiedza na temat pielęgnacji wokół oczu? Ja Wam dzisiaj pokażę krem, którego ja używam aktualnie. Właściwie używam naprzemiennie trzech. <laughs> Ale nie dlatego, że muszę i nie dlatego, że mam fioła, dlatego, że rozumiem, na czym polega różnica. I na przykład używam takiego kremu pod oczy właśnie rano pod makijaż. I Wam na jego przykładzie pokażę, <laughs> cześć Ada, na jego przykładzie pokażę Wam właśnie prawidłową aplikację i powiem, czemu popełniamy często właśnie błąd. Błąd, który ja kiedyś popełniałam, myślałam, że nie mogę używać kremu pod oczy, bo mam tak wrażliwe oczy, że mi łzawią, a ja go po prostu źle nakładałam, dziewczyny. Przede wszystkim pierwsza reguła, krem pod oczy nakładamy przed kremem właściwym, przed kremem na twarz. Krem pod oczy nakładamy przed kremem na twarz. Po oczyszczaniu buzi, ja już jestem umyta, umyłam się naszym mleczkiem super, które ściąga codzienny martwy naskórek bardzo delikatnie, ożywia w ogóle buzię, ponieważ są w nim drobinki, poprawia mikrokrążenie. Później sobie nałożyłam serum, wmasowałam, wtłoczyłam serum wtłaczarką, a teraz właśnie nałożę sobie krem pod oczy, dziewczyny. I tak, krem pod oczy nakładamy na palec serdeczny, na ten, czekajcie, żebym Wam złego nie pokazała. Na ten palec serdeczny, ponieważ on jest najbardziej delikatny. Możecie sobie tak z ciekawości właśnie porównać, dotknąć różnicę w delikatności pomiędzy tym palcem a innymi właśnie, więc ten jest najbardziej delikatny. I na ten palec nakładamy troszkę kremu. Łączymy go z drugim palcem serdecznym, on wtedy się po prostu zagrzewa, nabiera temperatury ciała, czyli nie nakładamy na swoją twarz, skórę czegoś o innej temperaturze, tylko o tej samej właśnie, dlatego ta wchłanialność będzie szybsza. I dziewczyny, zaczynamy od tu, od tej strony i co jest od skroni. Tutaj mamy taki puls, tu sobie możemy przycisnąć, zrobić masażyk. I co jest ważne, w czym najczęstszy właśnie jest błąd, że nakładamy go, krem często nakładamy bardzo, bardzo blisko oczu. Krem pod oczy trzeba nakładać tu po kości, o, wklepywać tu po kości, dziewczyny, a nie jak często robimy, że nakładamy tutaj. Dlatego, że gałka oczna jest ciepła i ona sobie sama ten krem przyciągnie.
Sama sobie ten krem przyciągnie, więc jeśli nałożymy krem tutaj pod okiem, gałka oczna jest ciepła i ona ten krem podciągnie jeszcze wyżej, to właściwie wtedy ryzykujemy właśnie, że krem dostanie się do naszego oka. I ja właśnie kiedyś tak robiłam, że nakładałam krem za blisko, oczy mi łzawiły, myślałam, że nie mogę po prostu używać kremu pod oczy. Dobra, wklepujemy tu, dziewczyny, tu sobie możemy chwilkę przytrzymać. I pamiętajmy, żeby nakładać też pod łuk brwiowy. Tu, żeby sobie jeszcze też poklepać. Nie nakładamy kremu pod oczy na powieki. To też jest właśnie <laughs> bardzo częste zjawisko, że tak robimy, ponieważ znowu ten krem nam opadnie i wpadnie nam po prostu do oka. Nie ma potrzeby nakładania na ruchomą powiekę. Nawet ja, która mam bardzo opadającą i bardzo wiotką powiekę, tego nie robię. Nakładam krem pod łuk brwiowy. I takimi właśnie ruchami sobie tutaj, tu po kości policzkowej, tu sobie przytrzymam i tak dalej, i tak dalej. I to jest, dziewczyny, prawidłowa aplikacja. Zawsze pamiętajmy, żebyśmy nie rozcierały skóry pod oczami właśnie w tę stronę. Ja dawniej, jak nie miałam odpowiedniego płynu do demakijażu oczu, ciągle właśnie każdego wieczora nie lubiłam tego momentu, w którym robiłam demakijaż, bo po prostu nie mogłam zmyć tego z siebie i walczyłam z tym tuszem i naciągałam tę skórę właśnie. Czyli patrzcie, ile błędów popełniałam. Nie dość, że naciągałam sobie właśnie skórę do zewnętrznej strony, to jeszcze nie używałam kremu pod oczy. Dobra, dziewczyny, więc krem pod oczy jest wklepany. Tak to wygląda. Jeśli mamy na przykład, czekajcie, jest tak mi strasznie gorąco. Jeśli mamy na przykład opuchnięcia pod oczami, to warto jest stosować, na przykład ja sobie stosuję, to jest mój drugi krem, ja sobie to stosuję doraźnie jako maseczka. Ja może nie mam opuchnięć pod oczami, ale <clears throat> on jest świetny na opuchnięcia, bo ma wyciąg z zielonego ogórka, ale na przykład kiedy jestem dużo przed komputerem albo dużo przy takiej lampie, to <clears throat> albo pójdę późno spać na przykład, to mam takie, że czuję taką trochę suchość wokół oczu i wtedy można sobie nałożyć jako krem po prostu, taki krem żel, albo maseczkę, po prostu maseczka pod oczy. O, to jest taka konsystencja. Taki żel. Trzyma się to w lodówce, więc schładza nam od razu okolice oczu. Dziewczyny, i to jest drugi.
I na noc używam sobie takiego kremu. <laughs> Widzicie, oszalałam. Używam sobie takiego kremu, który ma taką końcówkę, która jest zawsze zimna. To jest taka najwyższa technologia. Końcówka jest zawsze zimna i tą końcówką tu sobie wyciskam i sobie robię masażyk, tak? I tak jak do tej pory, jak tutaj palcami, tak tutaj sobie robię po prostu masażyk po kości policzkowej i pod łukiem brwiowym. Dziewczyny, Madzia dołączyła. Cześć dziewczyny. Dziewczyny, piszcie, jak u Was wygląda ta pielęgnacja. Czy sobie używacie jakiegoś kremu pod oczy, czy coś polecacie. O, ja jeszcze zapomniałam, widzicie, na moją lwią zmarszczkę nałożyć. Tutaj tak. Mam tendencję do ściągania właśnie tutaj i sobie od jakiegoś czasu dopiero <laughs> daję tutaj krem. Dziewczyny, jak wygląda Wasza pielęgnacja? Czy jak używacie, co używacie, może coś polecacie na właśnie pielęgnację pod oczami. Czyli podsumowując, co jest ważne, krem pod oczy nakładamy przed kremem na twarz, nakładamy go tym palcem serdecznym, nakładamy go na kość policzkową, nakładamy go pod łuk brwiowy, nie nakładamy blisko tutaj pod oczami i nie nakładamy na powiekę ruchomą. To są takie zasady, których jak będziemy przestrzegać, to okaże się, że możemy używać kremu pod oczy i ta nasza skóra jest taka nawilżona. Nawilżanie to jest podstawa, nawilżanie to jest podstawa, więc akurat właśnie od nawilżania zaczyna się w ogóle całą pielęgnację pod oczami, czyli dziewczyny, które jesteście młode jeszcze, na przykład, ja może wyłączę tę lampę, bo mi strasznie źle, nie wiem jak teraz, jeszcze nie chcecie używać pielęgnacji przeciwzmarszczkowej, to taki krem właśnie, który nawilża, przede wszystkim nawilża okolice pod oczami, jest priorytetem. No i co, dziewczyny, ja piję różową kawkę. Jak macie swoje kawki, to wrzucajcie foty. <laughs> I chciałam powiedzieć, dziewczęta, że z tygodnia na tydzień, bo zawsze jest nasza kawka, beauty kawka w środę o 9:00, z tygodnia na tydzień będę przyznawać jakąś fajną nagrodę niespodziankę. Może to będzie właśnie kosmetyk, może to będzie taka różowa filiżanka. Osobie, która jest najbardziej zaangażowana, aktywna, może nie najbardziej, ale bo trudno będzie to ocenić, ale jakoś wybiorę osobę, która jest zaangażowana, aktywna, na przykład lajkuje, komentuje, udostępnia właśnie te filmiki, czyli będą nagrody dla takich osób z tygodnia na tydzień dla jednej. Fajnie? <laughs> Tak pada dzisiaj po prostu. Nieoczekiwany zwrot akcji w pogodzie. Wszystkiego co najlepsze dla Was. No i co? I w kolejnym odcinku pewnie będziemy mówić albo o typach skóry, właśnie, jak określić swój typ skóry, albo będziemy mówić może o zabiegu oczyszczania, takiej właśnie mikrodermabrazji, którą uwielbiam, albo będziemy już mówić o makijażu, nie wiem, zobaczymy. Może piszcie, o czym chcecie, żeby było w następnym odcinku. Całuję, pozdrawiam, Madzia. <laughs> Miłego, dobrego dnia dla Was, dziewczyny. Pa.